Witam wszystkich serdecznie, jestem Wojtek. Pogadamy dzisiaj z nowym Samsungu Galaxy S dwadzieścia pięć Edge, co nie oznacza, że ma zaokrąglone rogi, wbrew temu jak wcześniej ta nazwa była wykorzystywana. Nie, mamy całkowicie płaski ekran, sześć przecinek siedem cala. Znamy go z Galaxy S dwadzieścia pięć Ultra, ale jest trochę inny. Częściowo jak ten w S dwadzieścia pięć Plus, nie ma powłoki antyrefleksyjnej, natomiast ma tą świetną rozdzielczość od jeden do stu dwudziestu herców i jak zwykle wszystko jest takie same. Jest bardzo dobry, od razu powiem, nie mam żadnych do niego zastrzeżeń. Pod maską Snapdragon osiem Elite. Ponownie nie mam żadnych pretensji do tego S O C, zachowuje się tak jak się spodziewamy i jak już go znamy z innych konstrukcji. Ten telefon dopiero pokazuje, czym jest, jak go obrócimy bokiem i spojrzymy na jego grubość. I ta wynosi, nie licząc wyspy aparatów oczywiście, pięć przecinek osiem milimetra. I to jest dosyć niesamowite. Waga urządzenia to sto sześćdziesiąt trzy gramy. To jest kilkadziesiąt gramów lżej niż te telefony grubsze, taki powiedzmy S dwadzieścia pięć plus. Za chwilę powiem Wam, dlaczego to jest wbrew pozorom dużo istotniejsze i robi dużo większą różnicę niż te potencjalne kilkadziesiąt gramów podpowiada, że powinno. Ale różnica jest kolosalna. Ja nie jestem osobą, która lubi duże telefony, dlatego korzystam z telefonów około sześciocalowych i to jest mój preferowany maksymalny rozmiar, więc podchodziłem do S dwadzieścia pięć Edge z dużą dawką niepewności, ale muszę powiedzieć, że zmieniło to u mnie kilka spojrzeń na świat, o czym zaraz pogadamy. Wracając jeszcze do konstrukcji. Ramka jest tytanowa, tytan jest lżejszy od stali, od innych tego typu materiałów, jednocześnie jest bardzo wytrzymały, więc tutaj powinno być znakomicie. Mamy trzy kolory, szklane plecy. Co najciekawsze, to jest w ogóle ja z góry założyłem, że ten telefon nie ma ładowania indukcyjnego, no bo jak żeby było można w coś takiego zmieścić jeszcze cewkę indukcyjną. Jest jednak, <laughs> można go ładować do piętnastu watów indukcyjnie, jeśli nie chcemy korzystać z kabla po kablu dwadzieścia pięć. No i następny element tej układanki, chyba najsłabszy całości, to jest bateria. Zastosowano oczywiście litowo-jonową baterię, pojemność trzy tysiące dziewięćset miliamperogodzin. Część osób będzie na to narzekała oczywiście, bo hardkorowi userzy potrzebują po prostu jak najwięcej baterii. Zrozumiałe. Typowo bateria stosowana dzisiaj w telefonach ma grafitową anodę, która daje nam gęstość energii około dwieście do dwustu pięćdziesięciu watogodzin na kilogram materiału. W przypadku krzemowo-węglowych anod natomiast uzyskujemy trzysta do trzystu pięćdziesięciu watogodzin na kilogram, więc mamy te powiedzmy tam około piętnaście procent zysku, jeśli chodzi o pojemność, może dwadzieścia w niektórych przypadkach. Tego typu baterie są już dzisiaj w telefonach dostępne i to jest idealna platforma, żeby taką baterię włożyć. Nie rozumiem, dlaczego jej tam nie ma i myślę, że to byłby świetny dodatek. Jednocześnie, powiedziawszy to, dzisiaj rano odłączyłem ten telefon od ładowarki, korzystałem intensywnie z Gemini, czyli korzystałem tutaj z funkcji A I, korzystałem na nim z Instagrama, korzystałem z YouTube'a Przeglądarka internetowa, również zdjęcia, wideo robiłem, które będziecie tutaj zaraz widzieli. I muszę powiedzieć, że i jest w tej chwili godzina czternasta, od ósmej minęło, jak łatwo policzyć, sześć godzin. Baterię mam w tej chwili na poziomie osiemdziesięciu pięciu procent. To jest jak dla mnie bardzo dobrze, więc ja nie mam osobiście na tym etapie jeszcze zastrzeżeń do baterii. Fakt faktem, że nie używałem go hardkorowo, więc na pewno osoby, które mocniej obciążają telefon, będą miały tutaj zastrzeżenia do tego, że być może w tej chwili już mają na przykład sześćdziesiąt procent. W moim przypadku jest ok. Ale dzisiaj jest w zasadzie pierwszy dzień, gdzie korzystam z niego w miarę normalnie, więc nie traktujcie tego jako wiążące informacje, bo to się wszystko może zmienić. Za krótko jeszcze z nim jestem. Jak wspominałem, na pokładzie jest Snapdragon osiem Elite i on może się rozgrzewać. Jestem zaskoczony tutaj, jakoś nie miałem żadnych problemów z temperaturą urządzenia. Jest nowy Vapor Chamber, czyli ta komora parowa, która jest, jest cieńsza, ale szersza, tak jak, jak pisze Samsung. Wygląda na to, że zdaje egzamin. Widziałem raporty już osób, które testowały bardziej hardkorowo niż ja ten telefon, nie narzekali na przegrzewanie się obudowy, więc chyba jest okej w tym względzie, co mnie szczerze mówiąc zaskakuje, biorąc pod uwagę tą cienkość. No i teraz tak, kwestia aparatów. Tutaj mnie zaskoczyli bardzo mocno. Mamy aparat główny, ten dwustumegapikselowy, to jest ten sam aparat, który znajdziemy w S dwadzieścia pięć Ultra. To jest bardzo dobra decyzja, to jest bardzo fajny aparat. Mamy też ultra szeroki kąt, ten ma dwanaście megapikseli, nie ma teleobiektywu żadnego. To umożliwia nam fotografowanie w, optycznie jednokrotnym zoomem, czyli tym aparatem głównym. Oczywiście zero pięć czy zero sześć x w przypadku ultra szerokiego kątu, natomiast tele możemy uzyskać w ten sposób, że przy dwukrotnym zoomie jest kropowany fragment matrycy tej dwustumegapikselowej i po prostu mniej pikseli jest używanych do stworzenia dwukrotnego zoomu, czyli to jest taki crop zoom. Działa to bardzo dobrze, nie mam do tego żadnych zastrzeżeń, znamy to już od paru lat. W ogóle nie waham się z tego korzystać, działa to świetnie. Mamy również czterokrotny zoom i dziesięciokrotny zoom. To są zoomy albo hybrydowe, albo cyfrowe. I tutaj już muszę powiedzieć, że mam zastrzeżenia. Czwórka jest super, do czwórki nie mam zastrzeżeń. Dziesiątka tutaj myślę, że jest jakościowo gorsza niż trzydziestka w S dwadzieścia pięć Ultra, tak jeśli chodzi o jakość samego zdjęcia. Zaczyna wszystko się rozpadać, nawet w dobrym oświetleniu. Nie testowałem w słabym oświetleniu, więc wiem, jak wtedy będzie. Natomiast matrycę samą znamy już tą główną z innych aparatów, więc wiem, jak ona się spisuje. Jest bardzo dobra i moim zdaniem w ogóle jedna z lepszych na rynku. Natomiast ten dziesięciokrotny zoom to zostawcie to sobie, żeby, nie wiem, przybliżyć sobie jakiś znak na budynku, który jest po drugiej stronie ulicy na tej zasadzie. Niekoniecznie do robienia zdjęć takich ładnych, które mają lecieć gdzieś tam na Instagrama czy gdzieś. Jeśli chodzi o wideo, mamy nagrywanie do osiem K przy trzydziestu klatkach na sekundę, oczywiście jest cztery K przy trzydziestu, sześćdziesięciu, nawet stu dwudziestu klatkach na sekundę. Sample, które tutaj widzicie, to będą typowe cztery K trzydzieści, które standardowo się używa. Najpopularniejszy format i w zasadzie do wideo nie mam żadnych zastrzeżeń, poza tym, że ponownie maksymalny zoom na wideo nie zdaje egzaminu. Proponuję tutaj nie wychodzić poza dwukrotny zoom, bo tylko on zachowuje jakąś taką sensowną jakość. Nie ma tutaj żadnych nowych funkcji A I, więc jeśli chcecie więcej na ten temat dowiedzieć, robiłem bardzo szczegółową Analizę wszystkich funkcji. Zapraszam do tutaj starszych wideo z zeszłego i z tego roku. Pod tytułem na przykład wszystkie funkcje Samsung Galaxy A I na pokładzie Galaxy Z Fold sześć. Jest też sekcja o tym w S dwadzieścia pięć Ultra. Przy okazji Pixela Google'owego robiłem temat Gemini, więc jeżeli te funkcje A I-owe Was interesują, to zapraszam do tych starszych wpisów. Znajdziecie je na tym kanale. Teraz wróćmy może do moich pierwszych wrażeń z tego telefonu. Po pierwsze, jeśli chodzi o brak tej powłoki antyrefleksyjnej na ekranie. Ona jest fajna, ja ją bardzo lubiłem w Ultra. Tutaj jej nie ma, natomiast mieliśmy parę chwil słońca w dniu dzisiejszym, więc udało mi się przetestować na pełnym słońcu. Ekran jest wystarczająco jasny, wszystko widać. Nie przeszkadzały mi specjalnie jakieś refleksy czy coś. Oczywiście z tą powłoką byłoby jeszcze lepiej. Samo szkło też jest tutaj trochę inne niż w S dwadzieścia pięć Ultra. Może to ma jakiś na to wpływ, niestety nie wiemy. To, co jednak jest najważniejsze, to jest to, jak ten telefon leży w ręce. Ja nie lubię dużych telefonów, jak wspominałem, dla mnie maksem to jest też sześć przecinek jeden cala, co toleruje mniej więcej te gabaryty. Nie przepadam po prostu za dużymi telefonami, są za grube, źle leżą mi w ręce. Tutaj mamy dosyć ostre brzegi w porównaniu na przykład z, z Google Pixelem czy z iPhone'em. Są dużo ostrzejsze, ale jednocześnie nie przeszkadzają. Jest w każdym razie dużo lepiej niż kilka starszych telefonów, gdzie rzeczywiście rzynały się skórę te ostre brzegi. Tutaj jest ok, to jest do zaakceptowania, szczególnie biorąc pod uwagę, że te ostre brzegi wynikają między innymi z tego, jak cienki jest ten telefon. Natomiast to, co jest najważniejsze, ta cienkość całkowicie zmienia to, jak ten telefon używamy. Ja jako mężczyzna noszę ten telefon w kieszeni latem, jak jest trochę cieplej, często są to jakieś spodenki luźne z dużymi kieszeniami, ten telefon mi tam lata. Jeżeli jest ciężki, to w tym momencie no, nie jest to przyjemne czasami. W tym wypadku to jest lekki telefon, jest duży, ale ten rozmiar się gubi przez tą lekkość i nie jest tak uciążliwy. Sam telefon też dużo lepiej leży w ręce przez tą cienkość, bo pomimo, że nadal na szerokość jest dosyć szeroko, to na grubość jest mniej i łatwiej i lepiej go się trzyma, przynajmniej w mojej ręce. To jest w zasadzie pierwszy moment, odkąd <laughs> pojawiły się duże smartfony, że byłbym w stanie rozważyć przesiadkę na większy ekran. To mi daje nadzieję, że kiedyś rzeczywiście będę w stanie takie rozmiary zaakceptować, bo do momentu chwycenia tego telefonu w ogóle mnie ten, te duże rozmiary nie interesowały zupełnie. Jednocześnie bardzo mnie cieszy fakt, że Samsung zdecydował się publicznie wypuścić tego typu telefon na rynek, bo jest to kolejny, pierwszy kolejny krok do miniaturyzacji wszystkich podzespołów, żebyśmy mieli coraz cieńsze telefony, aż w końcu będziemy mieli, nie wiem, jakąś taką kartkę papieru tej grubości, a, a potem zobaczymy. W każdym razie jest to naprawdę fajny kierunek. Oczywiście bardzo martwiące jest to, że wyspa aparatów jest dosyć duża, ale musi być. Jeżeli chcemy mieć dobry obiektyw, no to niestety fizyki na ten moment jeszcze nie zmienimy. W moim przypadku jestem na nie, bo nie ma teleobiektywu. Ja bardzo lubię teleobiektywy, bardzo lubię teleobiektywy w ultra i w ogóle dłuższe ogniskowe. Niestety tutaj ich nie ma. Nie jest to kompromis, na który jeszcze jestem gotowy. Być może technologia się poprawi na tyle, że będziemy mieli pięćset megapikselowy aparat i on będzie potrafił robić dziesięciokrotny zoom cyfrowy i będzie tak dobry jak optyczny, to wtedy będę, poważnie rozważał tego typu przesiadkę. Natomiast wielu, wielu z Was wiem, że nie potrzebuje tego teleobiektywu, że wystarcza Wam obiektyw standardowy, nawet tego ultraszerokiego kąta nie potrzebujecie. I to jest telefon rzeczywiście pod tym względem prawdopodobnie spełniający Wasze oczekiwania. Kwestia baterii tutaj pozostaje znakiem zapytania. Każdy indywidualnie do tego tematu podchodzi, więc nawet nie chcę się mieszać. W moim przypadku jest ok. Podejrzewam, że każdy cały dzień przetrwam z nim. Natomiast ponownie nie robiłem jeszcze na nim bardzo dużo rzeczy, ale starałem się emulować taki standardowy dzień wykorzystywania smartfona. Ma kartę SIM w sobie, jest też na sieci pięć G, więc to wszystko ma wpływ. Na koniec jeszcze ceny i konfiguracje. Mamy oczywiście dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów pamięci flash, dwanaście gigabajtów ramu, cena pięć tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć oraz pięćset dwanaście na dwanaście gigabajtów ramu i to jest pięć tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli pięćset złotych więcej. W przedsprzedaży do dwudziestego dziewiątego maja, czyli jeszcze przez dwa tygodnie, możecie kupić pięćset dwanaście w cenie dwieście pięćdziesiąt sześć, czyli za te pięć tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć. Jest też program Odkup, gdzie dostaniecie odpowiednie zniżki. Szczegóły znajdziecie na stronach Samsunga. Dajcie znać, co wy myślicie o takiej konstrukcji. Jestem bardzo ciekawy waszego spojrzenia. Dajcie znać, co myślicie o specyfikacji. Dziękuję osobom, które finansowo wspierają ten kanał. Dziękuję wszystkim za lajki, dziękuję za suby, dziękuję za komentarze. Do zobaczenia. See you.